Już? Cześć. E, jesteśmy. Dzisiaj drugi dzień naszego e, wyzwania, naszego kolejnego wyzwania. E, przepraszamy za porę, ale dzisiaj mieliśmy e, dzień bardzo aktywny, sportowy. Nasze dziewczyny miały mm, turniej e, siatkarski, w związku z tym nie mogło nas zabraknąć. Jako rodzice w trójkę byliśmy kibicować naszym najmłodszym. Słuchajcie, wracamy do, do naszego dzisiejszego koktajlu. Koktajl numer trzy. Miał być numer dwa, ale zaraz Wam powiem, dlaczego jest numer trzy. E, czyli boćwina, botwinka, e, banan, e, liście mięty, dwieście mililitrów wody i połowa e, soku z cytryny. E, dla tych, którzy e, nie wiedzą, e, czym się różni boćwina od boćwinki, bo oczywiście e, jest różnica między boćwiną a boćwinką, botwinką. E, Botwinka to jest właśnie to, co tutaj mam teraz. Agata mogła zrobić zbliżenie. Ja już ją pokroiłem, pozwoliłem sobie pokroić. To są po prostu młode buraki ćwikłowe. Natomiast boćwina to jest to rodzaj buraka, który jest hodowany na liście. Liście są duże, aromatyczne i bardzo soczyste. My mamy akurat dzisiaj botwinkę. W związku z tym użyjemy botwinkę. Wrzuciliśmy, słuchajcie, razem z burakiem. Nie musicie dawać. Jeżeli dodacie tego buraka,
Będzie koktajl czerwony, będzie bardziej aromatyczny. Ja akurat lubię ten smak, dlatego też pozwoliłem sobie go dodać. Część z Was na pewno też już dzisiaj widziałem dawała i pewnie też dawała z burakiem, bo kolory były różne, od czerwonych, bardzo ładnych czerwonych, fiolet wpadających po ziemiste też kolory, bo, i, bo akurat zielony z burakiem potrafi taki, taki kolor ziemisty dawać. Banan, tak jak powiedziałem, liście mięty, sok z cytryny. Okay. I dwieście mililitrów wody. Energetyczny podwieczorek. I dlaczego? Teraz Wam powiem, dlaczego tak naprawdę jest ten energetyczny podwieczorek yy, zamiast koktajlu numer dwa z czerwonym grejpfrutem. Już. A dlatego, że któreś z naszych dzieci, nie chcą się przyznać, które zjadły dwa ostatnie grejpfruty, a w pobliskim sklepie nie było. W związku z tym postaraliśmy się zrobić koktajl z tego, co akurat dzisiaj mieliśmy. Wszystko było w domu, w związku z tym nie trzeba było nic kombinować. W miarę szybko poszło. Ok. I już. Super. Pachnie obłędnie.
Agata zbliża, już pewnie chciałaby się napić, ale pewnie będę złośliwy, znowu pierwszy ja wypiję. Mega, dla mnie pycha, Agata, spróbuj sobie. Słuchajcie, zapraszam Was jutro na jutrzejszy dzień. Jutro będzie rabarbarowo. Więc kto jeszcze nie zdążył zaopatrzyć się we wszystkie składniki rabarbar, to przypominam, dzisiaj do sklepu, bo jutro sklepy pozamykane. Więc do zobaczenia jutro, dzień rabarbarowy. Na razie, cześć.